Dzięki Twojemu udziałowi w programie Top Model niewątpliwie na pewno też wzbudziłeś zainteresowanie wśród kobiet. Czy pojawiają się między innymi w mediach społecznościowych jakieś propozycje randek, czasem nawet jakieś niemoralne wręcz?
Nie no, u mnie to jest, ze mną to jest tak, że zdarzyło się kilkadziesiąt propozycji studniówki, czy też balu, czy też jako gość na ślub. Bardzo dużo ludzi prosi mnie, żebym nagrał pozdrowienia. Dla mnie to jest osobiście męczące. Przepraszam bardzo za to, ale no też jestem człowiekiem.
Odpisujesz na te wiadomości fanów, reagujesz jakkolwiek na te wszystkie propozycje, odmawiasz grzecznie, czy też przyjmujesz pewnego rodzaju jakieś takie anonse, które do ciebie spływają?
Niektóre to przyjmę, bo na przykład jak ktoś napisze do mnie hej czy cześć, to jest dla mnie takie jak każdy inny. Jakkolwiek to zabrzmi. Odpisuję, jak ktoś napisze do mnie z sensem, propozycję, przekierowuję od razu propozycję, ale jak ktoś do mnie napisze, jak to było, opowiedz, czy, bo jesteś dla mnie motywujący, czy też jesteś dla mnie inspiracją, to wtedy mogę z taką osobą porozmawiać.
Czyli jest szansa, że pójdziesz z jakąś dziewczyną na bal, na studniówkę, czy pasujesz? Dziękujesz za takie wyjście.
To znaczy na dzień dzisiejszy nie mam na to czasu, chciałbym bardzo, ale no, lecz nie mogę. No zobaczymy, jak to będzie w późniejszym czasie, wszystko się uspokoi, bo na razie teraz jest natłok moich, jakby, natłok wydarzeń z moim udziałem.